Zamiast powiedzieć poproszę o sól, powiedziałem: ty stara kurwo, zmarnowałeś mi dwadzieścia lat życia.
No właśnie, moi drodzy, komunikacja jest bardzo ważna, szczególnie jeżeli jeździmy na rowerze szosowym. No i bądźmy szczerzy, no powiew wiatru i tak dalej, bardzo często nawet nie słyszymy, co ktoś do nas mówi, dlatego dzisiaj pokażę wam kilka gestów, które są bardzo przydatne, jeżeli jeździmy na szosie, a nawet może nie tyle przydatne, co nawet bym powiedział niezbędne do poprawnej komunikacji. Zapraszam. Oj, oj, tak to jest. No. Miałem jeździć na rowerze, nagrywać fajne filmiki, a wychodzi na to, że stoję gdzieś przy torach z kamerą w ręce, roweru nie ma, ale generalnie gadam o kwestiach rowerowych, bo one są po prostu dla mnie w tym momencie ważne. Ale nie bójcie się, już niedługo, mam nadzieję, wrócę na rower, bo obojczyk się pomału goi, dlatego też, no nie przedłużając, bierzemy się za te gesty rowerowe, bo już jak nie mogę jeździć, to przynajmniej sobie o tym rowerze pogadam, bo normalnie już mnie roznosi, także zaczynamy. <laughs> Jeżeli jedziecie na rowerze samemu, no to generalnie tutaj to jest generalnie pełna samowolka, bo tak naprawdę dbacie tylko i wyłącznie o siebie. Natomiast jeżeli jedziecie w ekipie, no to jeszcze palicho, jeżeli jedziecie z przodu, bo bardzo często widoczność, jaką macie, jest bardzo dobra. Natomiast jeżeli jedziecie już jako kolejne osoby w grupie, w tak zwanym peletonie, no to wtedy już zaczyna być problematyczne, bo nie, nie, niejednokrotnie jedziecie po prostu jeden drugiemu na kole, no i pole widzenia jest dość mocno ograniczone. Ja się w sumie śmieję, bo tak naprawdę ograniczone jest do koła i tyłka kolegi przed wami, no jeżeli to jest koleżanka, to jeszcze pół biedy, no jeżeli to jest kolega, no to trudno, no jakoś to trzeba e, gdzieś tam przeboleć, no bo jednak daje wam tą przewagę aerodynamiczną, bo to on bierze wszystko na siebie, natomiast <laughs> no jeżeli chodzi tutaj o pole widzenia, no jest niestety bardzo mocno ograniczone, dlatego też e, pierwszą rzeczą, o której sobie porozmawiamy, to jakakolwiek przeszkoda, dziura i tak dalej, którą sygnujemy w taki sposób. Wszystkie gesty, które wam pokazuję, no ja wam pokazuję to w tym momencie, że tak powiem, trochę na sucho, natomiast wykonujemy je po prostu jadąc na rowerze, żeby tutaj wszystko było jasne. No ja w tym momencie na rowerze jeszcze nie bardzo mogę jeździć, dlatego też no poka- pokazuję wam, jak pokazuję, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dla was jasne. Dlatego też pokazujemy to albo prawą, albo lewą ręką, w zależności od tego, gdzie znajduje się przeszkoda. Kolejną rzeczą jest tak zwany śpiący policjant albo po prostu próg, który ostatnio mnie dość mocno zwolnił. No i generalnie pokazujemy go w ten sposób. No i kolejną bardzo ważną rzeczą, jeżeli jesteście drudzy, a za wami jeszcze ktoś jedzie, to też warto, jeżeli kolega z przodu wam pokaże taki sygnał, warto przekazać go dalej, bo to, że wy o tym wiecie, to nie znaczy, że osoby, które jadą za wami, też to zobaczą, dlatego też pokażcie ten sygnał po prostu dalej. Bardzo często po remoncie dróg albo po prostu po okresie zimowym, gdzie tego piachu na ulicach jest bardzo, bardzo dużo, no jeżeli jeździmy na szosie, to wiemy, że taki piasek potrafi nas dość mocno wyłożyć, dlatego też jadąc na rowerze pokazujemy taki gest, takie machającą taką rączką tutaj z prawej, z lewej strony. Chodzi o to, żeby zasygnalizować, że coś tutaj na szosie jest jakiś żwirek, bądź to piasek, bądź nawierzchnia nie jest przy, z przyczepnością taką, jaką byśmy sobie to życzyli. Dlatego też no pamiętajcie o tym, bo tak naprawdę przy zakręcie albo przy jakimś manewrze, jeżeli mamy do czynienia z takim piaskiem, to może się to po prostu skończyć szlifem, a, a po co? Także e, pamiętajmy o tym i dbajmy też o siebie, ale i o innych. Bardzo często jeździmy sobie po prostu gdzieś po jakichś mniejszych miejscowościach, gdzie tutaj pobocze pozostawia wiele do życzenia, dlatego też bardzo często jadąc na rowerze jeździmy w Polsce przynajmniej z prawej strony, dlatego też jeżeli mamy jakąś przeszkodę, jakąś osobę, która też sobie spaceruje tą stroną, albo na przykład jakieś zwierzę, albo cokolwiek, dlatego też pokazujemy taki gest, żeby wszyscy mogli bezpiecznie ominąć przeszkodę, no i pomalutku dojechać do celu. Dlatego też to jest bardzo, bardzo ważne. I ten gest pokazujemy tutaj prawą ręką, natomiast taki sam gest, jeżeli wykonamy lewą ręką, sygnalizuje on, że coś zbliża się z naprzeciwka i generalnie pokazując w ten sposób, sygnalizujemy po prostu kolegom, żeby się schowali, żeby się nie wychylali, nie rozjeżdżali się po prostu do środka ulicy, którą jedziemy, żeby po prostu nic się nikomu nie stało. Także taki sygnał, po prostu się chowamy. Gwałtowne hamowanie na rowerze szosowym to nie jest to, co chcielibyście doświadczyć, a tym bardziej jadąc za kimś, bo generalnie tutaj no, ktoś zahamuje, to jeszcze może tobie się uda, ale ktoś za tobą już po prostu tego nie zauważy i kraksa gotowa. Dlatego też jeżeli chcemy zwolnić, e, bo coś po prostu się dzieje przed nami i po prostu wymaga to zredukowania prędkości, dlatego też sygnalizujemy to w ten sposób. Tak, żeby po prostu inne osoby widząc i wiedząc, co planujemy zrobić, mogli, mogły automatycznie sobie zredukować prędkość. No i wszyscy są bezpieczni i zadowoleni i jedziemy sobie dalej. <laughs> Jeżeli po prostu jeździcie na rowerze, to ten manewr na pewno doskonale znacie. To jest tak zwane sygnalizowanie skręcania. Tak samo jak samochody mają e, żółte kierunki, tak samo my, kolarze, po prostu sygnalizujemy skręcanie. No tutaj, no wiadomo, no jakaś karta rowerowa i generalnie większość ludzi już kuma ten sygnał, który wygląda mniej więcej w ten sposób. Jest to zasygnalizowanie kierunku, w którym będziemy się poruszać, szczególnie przy skrzyżowaniu lub po prostu jeżeli chcemy skręcić i tak dalej, no to warto, warto coś takiego pokazać troszeczkę wcześniej, żeby wszyscy mogli się przygotować. Pokazujemy taki sygnał, odpuszczamy korby, redukujemy delikatnie prędkość, wykonujemy manewr, a potem to co? Gaz, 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 nie? <laughs> Także pamiętajcie o tym. No moi drodzy, to są takie podstawowe gesty, które jeżdżąc na rowerze szosowym, jeżdżąc w grupie, warto po prostu znać, bo niejednokrotnie po prostu niezasygnalizowanie lub po prostu zła komunikacja może prowadzić do wypadku, czego tak naprawdę nie chcemy. Dlatego też jeżeli tego typu wideo się Wam podobało, zachęcam do subskrybowania kanału, bo content rowerowy będzie się tutaj pojawiał systematycznie i mam nadzieję, że coraz częściej. Jeżeli tego typu wideo, które tworzę, się Wam podoba, zachęcam też do zostawienia łapki w górę lub łapki w dół, no bo tutaj wiadomo, algorytm YouTube'a e, działa, dlatego też każda taka sygnalizacja, czy to tak, czy to tak, jest dla mnie na plus. Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, bądź jeżeli na przykład sygnalizacja e, u Was wygląda troszeczkę inaczej, to sekcja komentarzy jest dla Was. W ogóle dajcie znać, czy u Was też tak Sygnalizacja wygląda, czy może macie jakieś inne gesty lub cokolwiek, co może się po prostu nawet innym przydać. Dlatego też działajcie w komentarzach, a na chwilę obecną ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdro!